Kurwa! Siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Whistler, a to jest kolejny odcinek o nowym sprzęcie. Zanim tutaj przejdziemy do Fokusa. Halo, dzień dobry. <clears throat> Ja pierdolę, no. No tu nie wytrzymam. Zanim przejdziemy do filmu, chciałem wam powiedzieć, że mnie nie było długo, może ktoś zauważył, ale miałem teraz urlop, wyjazd, tak odpoczywałem sobie trochę, ale teraz zbieram siły i bierzemy się za kolejny sprzęcik. Stick P25 Smoka w takim pudełeczku bardzo pięknym, ślicznym, zafoliowane jeszcze jak zawsze, nie? Wszystko nowiusieńkie tutaj. Tutaj wiecie, ostrzeżenia, tu macie scratch code'a, za chwilę wszystko wszyściuteńko sobie tutaj obgadamy, tylko tutaj otworzę i no. I będzie fajnie. Ale czekajcie, o tak nie może być, ja tutaj zaraz wszystko zepsuję. 4, 3, 2, 1, Zus. O, super, super. Jesteście wolni, jesteście wolni. Dobra, ale teraz tak bez żartów przechodzimy sobie tutaj troszeczkę inne miejsce. Za chwilę wszystko wam wyjaśnię. Wszystko sobie powiemy tutaj zaraz. O, siemaneczko. Dobra, otwieramy sobie pudełeczko z folijki. Mam nadzieję, że się w tym nagraniu nic nie spitoli. O Jezus Maria, no właśnie. Że będzie wszystko fajnie widać tam z góry. Kurwa, no. Wiecie co ja się będę pierdzielił. Tutaj mamy noża. Strasznie dobrze zapakowane pudełeczko. Naprawdę wow. Jest zapakowane mocarnie. Tak się prezentuje. A jak się otwiera? Nie mam pojęcia. Jedna, druga, trzecia. Tutaj muka. O. Zajebiście. Tutaj mamy to, wiecie, ten scratch code, fajnie, możemy sobie to póki co odłożyć, śmieci wyrzucamy, żeby nie robić sobie bałaganu. No i przejdźmy teraz do tego pięknego momentu. Mam nadzieję, że mikrofon będzie dobrze tutaj łapał, ale mam nadzieję, że będzie dobrze. O tak, super sól tutaj do herbaty. I te wyjebane grzałki. Jezu, to wygląda jak beczka. 0,17 ohma, od 30 do 70 W. Najlepiej od 40 do 60. Zobaczcie, tutaj macie też na drugiej kamerze, wam wszystko pokażę. Tą grzałeczkę. Tak to fajnie tutaj wygląda. O tak. I macie tutaj napisane, jak tutaj korzystać, wiecie, wszystko fajnie pokazane. Więc wow, ale naprawdę jest gigantyczna. Patrzcie, mój mały palec, nie? I to jest ta grzałka, no jest krowa wielka, że palca do środka można wsadzić, naprawdę.
Dobra, i teraz druga część sprzętu, czyli rureczka. Oczywiście, wiecie, tutaj tak jakby się dało odkręcić, ale się nie da odkręcić. Tak ładnie wygląda, kolor niebieski, tutaj przycisk. Bardzo fajnie się klika, jak słychać. Ładnie wygląda taki metaliczny, niebieski kolor z taką tutaj na dole obramówką pomarańczową. Pin, jak pin, zwyczajny, nadzwyczajny taki po prostu sobie, o. Ale patrzcie na ten, kurde, olbrzymi atomizer. Jest naprawdę gigantyczny i prezentuje się w taki sposób. Macie taki bardzo ładny, brokatowy, niebieski ustnik z taką powłoką, jakby to była taka skóra węża czy coś w tym stylu. Taka naprawdę ciekawa, ciekawa, bardzo ładnie wygląda. Oczywiście tutaj macie do zalewania taki mechanizm, że sobie klikacie guziczek i otwieracie sobie w ten sposób wszystko tutaj i nalewacie likwidu, zamykacie i gitara. Więc pamiętajcie, żeby wciskać guzik i trochę docisnąć. I jak zamykacie też tak samo, troszeczkę na dół i wtedy będzie się łatwiej robić, bo słyszałem, że niektórzy mają z tym problemy, że im nie działa. No i powiem wam, no kurde, robi wrażenie. W środku mamy też zamontowaną grzałkę już, więc wszystko super, można testować. Tamtą drugą, którą mam tutaj, zaraz wsadzę do kartonika, bo nie będzie nam teraz potrzebna, nie będziemy testować obydwu grzałek, no ale sobie zaraz skręcimy cały sprzęcik i będzie fajnie, nie? No, czekajcie, tylko tutaj fokusa złapię, sorry, wszystko tutaj tak krzywo, wiecie, tak dzisiaj naprawdę tak spontanicznie troszeczkę i tak na wariata wam powiem, ale kurde, jaka ta rurka jest wielka. Naprawdę, zobaczcie, jaka ona jest duża. Trzymam całą dłonią tutaj za uchwyt, za baterię samą i jest naprawdę, kurde, wielka. No a poza tym, no to co tu się wszystko zawiera? Macie tego sticka P25, góra to jest TFV12, 2 ml. Was pojebało? Naprawdę? Ej, aż mi się wierzyć nie chce. Ale dobra. Macie tego sticka P25, góra to jest TFV12P i ma pojemność 2 ml. No kurwa, wiecie co, możliwe, bo ta grzałka w środku jest wielka i zajmuje większość miejsca, ale naprawdę to tak kurde się, no, wiecie, naprawdę tutaj by dużo tego likwidu weszło, ale ta grzałka rzeczywiście jest tak wielka, że to jest prawdopodobne. Tutaj macie 2 ml pojemności tylko, więc to nie jest tak super dużo, ale zaraz zobaczymy, czy smakiem nam dorówna tutaj ta góra, czy będzie fajnie. No ale to jest TFV12, to myślę, że to jest bardziej pod napierdzielanie chmur niż pod smak. Ale osobiście jeszcze nie próbowałem tego, jeszcze nie wiem, jak to smakuje. Chmury już też nawet nie pamiętam, jakie robi, bo nie pamiętam, kiedy ktoś przy mnie to wapował i na pewno Ja nigdy tego nie próbowałem. Oczywiście w środku macie też tutaj takie rzeczy, żebym wam nie zapomniał powiedzieć. Poza tymi dwoma grzałkami zapasowymi, drugie dno i macie w środeczku tutaj kabel do ładowania, bo oczywiście musicie jakoś ładować, nie macie tutaj zewnętrznej baterii, więc trzeba jakoś dać sobie radę. No i o-ringi dodatkowe, te białe tutaj zabezpieczenia do wlewania likwidu, w sensie to, co się znajduje tutaj, to białe macie tutaj drugie takie zapasowe. No i ten o-ring, no i to tyle w sumie tutaj, wiecie, makulaturka, więcej, tak jak smok nam tu zawsze dorzuca swoje rzeczy, a smoka ostatnio mam wrażenie, że robię najczęściej chyba, <laughs> więc naprawdę mam dużo do czynienia z tymi ich papierami. Może kiedyś przeczytam tą instrukcję. <laughs> Żartowałem, na pewno tego nie zrobię <laughs> jeszcze, bo nie wiem, jak mi kiedyś, nie nawet jakby mi wybuchło, to bym tego nie zrobił. No więc tak. Idę po jakiś olejek, zaraz tutaj wracam i zalewamy sprzęcior i będzie fajnie. Witam z powrotem. O Jezus Maria, lampa mi się przestawiła niedobrze. Mamy tutaj swojego Cushmana 3 mg. To jest taka samoróbka, że tak powiem. A w sumie wam zaraz pokażę nawet. To jest ten aromat, który kupiłem w Hiszpanii, teraz na wyjeździe. W Polsce też widziałem, można kupić, ale są drogie, bo po 50 zł tam kupiłem troszeczkę taniej, po 35 chyba było za taką butelkę 30 ml aromatu, więc za 35 zł sobie taką kupiłem i teraz zrobię z tego ten olejek, więc sobie teraz ładnie zaleję. Oczywiście nie będzie to za wygodne, ponieważ chociaż jest tu w miarę grube wejście, bo moje buteleczki tutaj mają taki gruby ustnik, ale jakoś damy sobie radę, chociaż dobra, będzie lekko ciężko, ale jak nie będę za mocno naciskał, powinniśmy dać sobie radę. Pamiętajcie, żeby czasem, no w sumie nawet często, zalać te parę kropelek do środka, na watę, żeby od środka też trochę się nasączyło. Zamykamy sprzęt, no i czekamy, aż się grzałka ładnie nasączy i będziemy testować chmureczkę. Oraz słuchajcie, już sobie tutaj siedzimy na stanowisku. Pięcioklik, włączamy, oczywiście troszeczkę jest naładowana, więc kurde, zaraz będziemy testować, tylko poczekam jeszcze chwilkę, niech ona sobie tutaj dojdzie. Parę suchych buchów, już czuję ten aromat, niech się ładnie zaleje, ale naprawdę ta góra jest wyrąbana, no ale wiecie, macie tutaj TFV12 od Smoka. Pierwszy raz będę ją testował, jeszcze nie wiem na co ją stać, ale jestem na pewno ciekawy, mimo że to jest takowa grzałka i nigdy bym już na taką nie przeszedł, górę w sensie, Ale spróbuję, lubię próbować nowe rzeczy, a ty mi się aparacie nie trząść, dziękuję bardzo. A jeszcze, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, to zostaw kciuk w górę, komentarz i subskrypcję tutaj na dole i pamiętaj o tych tutaj moich znaczkach, co się pojawiają z filmikiem, takie odnośniki do innych filmów poprzednich albo następnych, nie no, głównie to do poprzednich, żebyście mogli śledzić mnie tutaj na bieżąco z materiałami i wstawiam co tydzień o 12 w sobotę. Co prawda czasem mi się nie udaje i moi bywalcy już o tym wiedzą, ale staram się jak tylko mogę, ponieważ działam jeszcze sam i fajnie się bawię. I tutaj wiecie, zaraz się będziemy bawić tak, że zakopcimy tą budę w pizdziet. Będzie zaraz naprawdę kopcone i się boję, że moje <clears throat> płuca nie wytrzymają. A dobrze wiecie, że duszę się, kurde, każdą mocą, nawet zerówka, jak mnie dociśnie, to mam taki helikopter. Nie no, jeszcze nie byłem u lekarza, jeszcze się nie zbadałem, nie wiem, co mi jest za rak, ale postaramy się do tego dojść. Póki co, wiecie, no jakoś dajemy sobie radę, nie? Jeszcze boję się brać tego bucha, bo ja do tych stakowych grzałek jestem taki pechowy. Nie chce mi się czekać nigdy. No i kurde szybko, znaczy szybko palę, nie wiem. To myślę, że to nie jest kwestia tego, że ja palę te grzałki, jest chyba kwestia tego, że mi po prostu na żadnej stakowej górze nie smakuje, ponieważ wolę mojego mesza i jestem przyzwyczajony do tego i tyle. A z takich ciekawostek na moim kanale tutaj, o patrzcie, o, no. Trzeba naprawić, bo nie działa. Jak macie jakieś porady do Predatora, możecie napisać. Wiecie, jak wsadzę baterię do środka, to się włącza, ale nie działa ten guzik. Rozkręcałem go i ten guzik, który jest odpowiedzialny za podawanie mocy, się klika, tylko że nie odpowiada. Nie wiem, czy to już jest amen, czy nie, ale tu u góry macie takiego amicika, o którym też jest film na kanale, więc was zapraszam. A tutaj wchodzi już smoczek w swoje objęcia moich ust i palimy. Znaczy inhalujemy, żeby nie było zaraz tutaj, że robię jakąś propagandę, nie? Czy was pojebało? Co to już jest dobre? To ma być smak? Czy wy sobie, kurde, żartujecie? <coughs> Tak, zanim... Jeżeli chcecie zobaczyć mój pokaz chmur, przewincie jeszcze 3 minuty do przodu, to wszystko zobaczycie. <coughs> Dobra, czas być poważnym. Smak. Żeby się upewnić. <laughs> Sorry. <laughs> I smak jest naprawdę taki... Kurwa... Na szczęście nikomu tu nic nie reklamuję w tym momencie. Nikogo nie okłamuję. <coughs> Smak jest 4 na 10. Naprawdę moja opinia jest tutaj taka karygodna, żebym w sumie brzydził się z tego palić jakkolwiek. Naprawdę smak mi totalnie, totalnie nie podchodzi. Mimo że jest ten olejek, ja go lubię, ja sobie go palę na meszu, na profilu i jest do... Sorry, dostałem komunikatem na mordę, że karta pamięci jest pełna. Dobrze, że to się nie stało wcześniej. No i tak, smak jest spierdolony. Totalnie, totalnie okropny. 4 na 10. Jakakolwiek grzałka, jaką bym skręcił, taka nawet kurde parelka wolałbym chyba palić niż to jest. Jest po prostu bez smaku, no. A pokaz chmur, no to za chwilę może zrobię, zanim zezgonuję. Ale umówmy się, że jeżeli jesteście już tutaj bardziej takimi wykwintnymi waperami, smakoszami, lubicie delektować się waszym płynem przez inhalację i spędzać miło czas na kanapie, oglądając jakiś film przyrodniczy albo dokument na temat historii, czy cokolwiek innego, pić do whisky, czy innego bardzo drogiego trunku. Tego wam nie mogę, kurwa, polecić. Zepsuję wam po prostu wszystko, nie będziecie... W ogóle wyrzucicie do śmietnika to whisky, w ogóle matkę też tam z dziećmi, wszystko wyrzucicie. Jeszcze tam się rozwiedziesz z żoną, bo powiesz, że ten smak jest niedobry i się tak wkurwisz, że jeszcze wpadniesz pod samochód. Mi bateria padnie, więc dzisiaj naprawdę na oparach. Ej, to jest naprawdę niedobre. Ja się kurwa nie wygłupiam. Mokre. Aż mi łezka poleciała. Czekaj. Patrzcie. Halo, fokus. Pomocy. Aż mi łezka poleciała. Tu gdzieś. Tu mi łezka poszła normalnie. Ochyda po prostu. Nie wiem. Może znowu spaliłem grzałkę. <laughs> I to jest ten Cloud Beast, tak? Nie, to jest ta wersja B, czy tam P jakaś. TFV12P. P jak pizda. I czujecie taką glicerynę samą.
Gdzie jest kurwa moje mango? Jest nie... Wiesz co? <laughs> Czy ja wziąłem jakiegoś bucha bez kaszlenia w ogóle? Czy to jebie? To jebie, wiecie co? To jebie tak, jakbym nawet to palił. O, glikol sam, wiecie? Smak? Jest to. Kurwa! Moje płuca przyzwyczaiły się do tego poziomu biedy już po prostu. Więc jest idealnie. Serio. Dzieciaczki kochane, ja tutaj Whistler chcę was nawrócić. Nie idźcie pod chmurę, idźcie pod smak. Naprawdę. To, że przechodzicie przez pasy i zachmurzacie komuś całą maskę, że nic nie widzą i potem przejeżdżają pieszego i trafiają do więzienia i to jest wszystko przez was. A wy do tego macie taki chujowy smak. To naprawdę polecam wam zacząć palić jakieś mesze albo inne góry, które są typowo pod smak, dlatego istnieją takie kanały na YouTubie, na których możecie sobie wszystko obejrzeć i się dowiedzieć, czy to jest dobre, czy nie. Ale naprawdę, na starter kita tego sprzętu wam nie polecam. Nikomu tutaj nie chcę powiedzieć, że to jest chujowe. Jeżeli chcecie dopierdalać chmury, to kupujcie, naprawdę. Pod chmury to jest dobre, tylko że jeszcze nie mogę tego wykorzystać w 100%, bo mnie boli smak. Ale jeżeli macie zajechane usta, język i pijecie benzynę codziennie przed pracą, to jest dla was. Bo chmury tutaj sieka i to jest bateria jeszcze taka nienaładowana, wiecie, tutaj fabrycznie włożona. Jak doładujecie, to będzie ekstra, ale pod smak boli, boli, boli. <laughs> Żebyście zobaczyli chociaż jak to działa. To są małe buszki. Fuj. Więc ja was przepraszam, że nie pokażę wam tutaj klasy z wielkimi chmurami, bo ja to od cloud chasingu nie jestem. Wiem, że robicie większe chmury i tym możecie je robić, na pewno, ale jakiego ja mam pecha, kurde, znowu karta pamięci zapełniona, więc trzeba kończyć, bateria zaraz mi jeszcze jebnie, to się wkurzę. Pod smak, pod chmurę. Więc dzięki za oglądanie, kciuk w górę, Strzała. I dziękuję, że jest was coraz więcej na kanale. Nie spodziewałem się, że dobijemy. Już mamy prawie 4000 subskrypcji, a kurde, chciałem mieć taki 1000, 2000, więc robicie naprawdę robotę i jest mi strasznie, strasznie miło, że to tak się rozwinęło, bo nie byłem nawet świadomy, nie wiem, taki, no nie spodziewałem się, po prostu nie planowałem aż takich wielkich wyników i tych wyświetleń, które potraficie robić, 4000, 3000. Jak jest 1000 wyświetleń pod każdym filmikiem, to naprawdę dla mnie to jest miód na serce. Jak jest 1000, takie jako minimum 1000 wyświetleń, to jest dla mnie naprawdę super. Więc dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnej recenzji i unboxingu. Tak wiecie, całkowicie subiektywnie. No, obiektywny czasami nie jestem, ale tutaj całkiem obiektywnie mogę wam powiedzieć, że to nie jest pod smak. <laughs> Dzięki za oglądanie, już bez gadania, trzymajcie się, cześć. <laughs> Ha! Żartowałem, to jest bardzo nie. <laughs> Dobra, nie będziemy się oszukiwać. Ale dla was jeszcze. Ostatni raz dziś. Pewnie jutro zaśpię do pracy przez tego bucha. <clears throat>